Rozmowa poranka.
Pan Bartłomiej Babuśka, konsul honorowy Ukrainy, jest dziś naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Ognista sytuacja w geopolityce no nie uchodzi uwadze całego świata. W sposób bezpośredni oczywiście dotyczy Ukrainy to, co stało się w gabinecie owalnym. Jakie nastroje panują wśród Ukraińców?
No przede wszystkim głębokie przekonanie o tym, że w poczuciu odpowiedzialności za kraj i za po prostu ludzkie życie pan prezydent Załęski będzie kontynuował wszelkie możliwe wysiłki dyplomatyczne, aby znormalizować relacje Ukrainy ze Stanami Zjednoczonymi. No, jesteśmy w tym okresie powyborczym. On wyjątkowo ostro zmienił podejście i również sposób prowadzenia dyplomacji amerykańskiej. No, gdy rozmawiamy już jednak kilka dni od tego bezwzględnie nieudanego spotkania w Waszyngtonie, jesteśmy już świadkami obniżenia ciśnienia, jesteśmy już świadkami przygotowań do rozmów technicznych w Arabii Saudyjskiej, które, jak wszyscy jesteśmy głęboko przekonani, oznaczają duży krok ku tej normalizacji. No bo wszystkim nam zależy przede wszystkim na tym, a prezydentowi Zełenskiemu na pewno najbardziej, aby przestali ginąć ludzie.
Szef dyplomacji Stanów Zjednoczonych Marco Rubio faktycznie już dziś przyleci do Arabii. Jutro spotka się ze swoim ukraińskim odpowiednikiem. Czego możemy się spodziewać po tej rozmowie? Pan uważa, że ten kryzys zostanie zażegnany?
Te, te rozmowy na pewno nie są w stanie być yy, tym zupełnym przełomem, bo do zupełnego przełomu niezbędna jest obecność jednak obydwu głów państw. Więc pomimo obecności pana prezydenta Zełenskiego, co do której wiemy, że raczej przyjedzie do Arabii Saudyjskiej, to jednak nie będzie tam prezydenta Trumpa, a to oznacza, że te obydwie strony będą mogły ustalać e, warunki techniczne, będą mogły się zbliżać, będą mogły ocieplać, e, generalnie dawać też stronie ukraińskiej większą świadomość co do potencjalnych oczekiwań Ameryki w sprawie, w sprawie ewentualnych ustępstw, ewentualnych stanowisk negocjacyjnych. Natomiast na pewno nie usłyszymy dziś, jutro sytuacji o zupełnej, zupełnym zakończeniu tych nie, niekorzystnych emocji.
Jeśli chodzi o pana prezydenta Trumpa, to faktycznie dużo słów pada w kierunku Ukrainy w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach. Pojawiają się też takie sugestie, że prezydent Ukrainy powinien przeprosić. Czy tak powinno się stać i czy prezydent Ukrainy jest na to gotowy?
Ja myślę, że prezydent Ukrainy to jest przede wszystkim głowa państwa i nie mam żadnego, żadnej wątpliwości, że po stronie ukraińskiej jest daleka wdzięczność e, za to wszystko, co Ameryka zrobiła w ostatnich latach. Natomiast e, prezentuję pogląd, że e, głowa państwa powinna reprezentować swój kraj w taki sposób, żeby z jednej strony nie pozwolić na, na eskalację emocji wokół tego konfliktu, z drugiej strony jednak pamiętajmy, że Ukraina ma swoją godność i Ukraina broni zachodniego świata przed agresją Rosji.
No to jest też kwestia dyplomacji, bo w dyplomacji nie ma takiego pojęcia jak przeprosiny i obrażanie się.
I no więc dlatego każdy gest, każdy, każda, każde działanie pana prezydenta Zełenskiego musi zawierać w sobie te elementy, o których wspomniałem, czyli, czyli, czyli z jednej strony wdzięczność, która się Ameryce należy, z drugiej strony jednak świadomość swojej wartości jako kraju, który broni Zachodu przed Rosją.
Światowa opinia publiczna ostatnio dużo mówi na temat zaufania społeczeństwa ukraińskiego do swojego prezydenta. Jaki jest stan faktyczny, jeśli chodzi o to zaufanie? Ostatnie sondaże pokazują, że ono wzrosło.
Tak, yy, cały czas zmienia się, natomiast, natomiast yy, jednak jest tak zwany, to już powiem trochę nie jako dyplomata, tylko trochę jako obserwator, jest trochę zawsze ten element jednoczenia się wokół flagi, prawda? I w momencie, gdy czujemy, że zostaliśmy trochę bardziej osamotnieni, no bo kwestia wyłączenia danych wywiadowczych, kwestia zawieszenia pomocy, no w tym momencie każde społeczeństwo albo bardzo często społeczeństwa jednoczą się wokół ośrodka władzy, oczekując na to, aby głowa państwa czy rząd w sposób odpowiedzialny i konstruktywny zarządzał kryzysową sytuacją. Taką mamy w tej chwili. Ukraina musi poszukiwać alternatyw. Zresztą radzi sobie z tym, jak widzimy, ponieważ Europa również zdając sobie sytuację z turbulentnej, z turbulentnych okoliczności, zastanawia się nad nowymi scenariuszami, jeżeli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa krajom Unii Europejskiej. Ale te, tym samym Ukraina zaczyna widzieć konieczność opierania się w dużej mierze na europejskich rozwiązaniach, na europejskich krajach, na ewentualnych europejs- europejskiej jakiejś koalicji obronnej. Więc efekt, ten efekt zwiększenia się poparcia dla prezydenta Zełenskiego jest oczywiście pochodną tego, że Ukraińcy doceniają jego wysiłki na, w zarządzaniu tym, tą sytuacją kryzysową, która nastąpiła w wyniku spotkania w gabinecie owalnym.
A jakie gwarancje bezpieczeństwa są potrzebne Ukrainie? Pytam w kontekście tych rozmów technicznych, które jutro odbędą się w Arabii, ale również w kontekście tego, że komentatorzy czasami podkreślają, że druga połowa tego roku będzie już odbudową dla Ukrainy. Czy jest na to szansa w ogóle?
Generalnie rysowanie scenariuszy, jak to mówi mój przyjaciel generał Bieniek, no, wymagałoby często, wymagało często posiadania kryształowej kuli, więc Opo-, opo-, opowieść, kiedy się zakończy ten konflikt, myślę, że nikt w tej chwili, nawet przywódcy tych stron konfliktu nie, nie są w stanie odpowiedzialnie odpowiedzieć na to pytanie. Natomiast mamy jedną rzecz, która dość rzadko wybrzmiewa w opisie tej sytuacji. Mianowicie proszę zwrócić uwagę na fakt, że dość niewielki jednak kraj w porównaniu z Rosją, jaki jest Ukra- jakim jest Ukraina, i kraj, który nie należy do NATO, nie należy do Unii Europejskiej, tak skutecznie odpiera atak mocarstwa atomowego, że Rosja przez trzy lata nie była w stanie zająć nawet dwóch województw. Proszę popatrzeć, jak to opisuje sytuację, jak jednoznacznie, boleśnie obnaża słabości tego, w cudzysłowie, mocarstwa, jakim, jakim jest Rosja, i jak pokazuje, jak z jednej strony bohatersko Ukraina się broni, z drugiej strony jak Rosja jest słaba. Więc ja jestem głęboko przekonany, że po tych trzech latach konfliktu, po tym, po tym, po tych nasileniu sankcji, Rosja tak naprawdę jest bardzo zainteresowana, żeby ten konflikt się zakończył. Natomiast zależy im na tym, aby móc obwieścić polityczne zwycięstwo w jakimkolwiek stopniu, bo, bo przecież to jest kompromitacja. Ta wojna pokazała kompletne nieprzygotowanie armii rosyjskiej, przeżarcie korupcją aparatu władzy w Rosji, dysfunkcje na każdym polu, być może oprócz wywiadu, kontrwywiadu, który tam działał sprawnie, ale jeżeli chodzi o, o wszelkie zdolności, to była kompromitacja. I teraz z tego trzeba wyjść, jakoś z twarzą powiedzieć, że jednak mamy zwycięstwo. I to, to jest powód, który będzie pchał Putina do za wszelką cenę pozostawienia tych terytoriów zagrabionych Ukrainie, żeby móc rosyjskiemu społeczeństwu powiedzieć, że oni tę wojnę wygrali, choć będzie to nieprawdopodobne kłamstwo.
No absolutnie propaganda w Rosji to wiemy, że się ma całkiem dobrze. Jeśli już rozmawiamy o sytuacji na froncie, to chciałam teraz zapytać pana konsula, co jest największym wyzwaniem dla ukraińskiej armii teraz, bo oczywiście sukcesy są odnoszone regularnie, ale też minęło już ponad pół roku od tej spektakularnej ukraińskiej ofensywy w obwodzie kurskim na terenie Rosji.
Oczywiście
No jednak od początku roku ta sytuacja robi się tam coraz trudniejsza dla Ukraińców.
Oczywiście, że Kursk jest największym wyzwaniem, bo Kursk też był największą kompromitacją Rosji. Przecież po trzech latach Ukraina się zdenerwowała i zajęła część, część terytorium Rosji, co nie miało miejsca od dziesiątek lat. Także oczywiście, że to jest ten element, który jest największym wyzwaniem ze względu na to, że jest to największa ujma na honorze Putina. I teraz korzystając z tych z tego braku dostaw sprzętu, sprzętu jest nieod-, braki dostawy sprzętu są w tym krótkim okresie nieodczuwalne, ale odczuwalne bez wątpienia są, jest utrata danych wywiadowczych i, i to na pewno zostało wykorzystane do tego, żeby przy-, że zidentyfiko-, zintensyfikować e, akcje militarne właśnie na, na, tych, na froncie kurskim. Więc to na pewno jest największe bezdyskusyjnie wyz-, wyzwanie w tej chwili dla sił Z S U, czyli Sił Zbrojnych Ukrainy.
Już czas naszej audycji powoli dobiega końca, ale jeszcze jedno pytanie musi paść. Jaka jest sytuacja w, na Ukrainie, jeśli chodzi o warunki humanitarne w tym momencie?
Nie, nie zmienia się. No, wiadomo, że te naj, najgorsze elementy dotyczyły uszkodzeń infrastruktury krytycznej e, i w zeszłym roku Ukraińcy sobie jeszcze z tym nie umieli radzić. W tym roku e, przerwy w prądzie, w dostawie energii elektrycznej są coraz mniejsze, bo wiadomo, że w, o tej porze roku największym problemem jest po prostu mróz. No, po, zima już staje się bardziej do wytrzymania, a poza tym Ukraina nauczyła się radzić sobie i odbudowała, odbudowywała cały czas tę infrastrukturę krytyczną, która się stała w wyniku e, doświadczenia i tych wydarzeń mniej, ba, e, mniej wrażliwa na ataki rosyjskie. Więc w tej chwili ja nawet ze swojego doświadczenia, bo w Ukrainie bywam często, e, wiem, że już nie ma problemów e, tak wielkich z dostawami prądu jak w zeszłym roku, co powoduje, że ludzie nie marzną, co powoduje, że, że ta sytuacja się ustabilizowała. Natomiast oczywiście w rejonach przyfrontowych, no to jest to katastrofa często humanitarna, bo, bo, bo są problemy z dostawami żywności, bo ludzie są pozbawieni właśnie tych podstawowych elementów niezbędnych do nawet normalnego, nie mówiąc o komfortowym życiu. No i to się nie zakończy, bo to jest immanentny element, jeżeli są prowadzone działania wojenne, no to takie sytuacje zawsze się zdarzają pod, na każdej szerokości geograficznej.
I absolutnie mówiąc o tej dużej geopolityce, musimy mieć to na uwadze. Pan Bartłomiej Babuśka, konsul honorowy Ukrainy, dziś był naszym gościem. Dziękuję serdecznie.
Ja dziękuję uprzejmie, kłaniam się. Do widzenia.
Radio eM sto siedem i sześć F M.